Cześć! Zaczynamy serię Kociarze Gadżeciarze, gdzie będę Wam pokazywać produkty dla kotów oraz ich opiekunów. Na warsztat z kotami bierzemy kuwetę od Puriny, dokładnie jest to Purina Tidy Cats Breeze. Możecie się spytać, co tu w sumie jest do recenzowania, jeżeli chodzi o kuwetę. No właśnie ta kuweta składa się z dodatkowego sitka oraz podkładu, który wsiąka mocz, więc teoretycznie powinna pochłaniać większość zapachów, jeżeli nie wszystkie, ale dobrze wiemy, że teoria teorią, a my to z Fortunatem sprawdzimy w praktyce. Dobra, zacznijmy od otwarcia kuwety. Na kartonie mamy jakby elementy, z których się składa kuweta oraz jakby taka instrukcja obsługi, więc nikt nie powinien mieć problemu, żeby to złożyć. Sprawdźmy, jak to wygląda. Oczywiście wziąłem świetny nóż. Ok, poszło. Jakaś dodatkowa taśma, ale może i to lepiej, że jest więcej taśmy niż mniej. Ok, nóż odkładamy. Dobra. Co tu mamy? Mamy jakieś zabezpieczenie, to możemy zostawić. Dobra, to jest górna część kuwety. Dolna. Tutaj mamy taką tacę pewnie na podkłady. Sito, o którym Wam wspominałem. Cztery podkłady są jakby w zestawie. Jeden podkład wystarcza na tydzień w przypadku jednego kota, w teorii. Oraz zapas żwirku na miesiąc. Też jakby dla jednego kota jest to przeznaczone. Tutaj mamy 1,5 kilo żwirku. I jakby instrukcja obsługi, która wiadomo jest tylko dla słabeuszy. A, i łopatka. Fajna rzecz. Ok. To jakby włożymy sobie na bok. A zmontuję tą kuwetę na kartonie, abyście widzieli lepiej. Że, o, koty się zainteresowały kartonem. Dzień dobry, Józia. Okej, jak to złożyć? Dobra. Zapewne bierzemy po prostu, o, to jeszcze jakaś folijka. Dolna część kuwety, w którą wchodzi tacka na podkłady. Co w sumie sito. Dobrze, dobrze. I w sumie górna część. Myślę, że w sumie jej nie trzeba zakładać, ale jeżeli nie chcecie mieć wykopaliska wokół kuwety, to zdecydowanie warto ją założyć. Tu chcesz skorzystać? Jednak nie, ok.
Dobra. Myślę, że jednak instrukcja... Nie no, chyba nie będzie potrzebna. Tylko dla słabe uszy.
A few moments later.
A tu są takie zaczaski, które trzeba to wsadzić. Ok, widzę, że mam tackę z tyłu, więc oczywiście musiałem zrobić to po swojemu. Jednak w sumie to nie wpływa na użytkowanie, bo to czy wyciągniemy ją z tyłu czy z przodu, no to jakby nie ma różnicy dla kota. To, co mnie martwi w tej kuwecie, to są jej wymiary. Ta kuweta ma tylko 52 cm na 40 cm, więc jest raczej mała. Oczywiście jakby możemy sobie dosyć łatwo ściągnąć górę i wtedy kuweta jest trochę większa i taki, chodź tu kochanie, Fortunat do niej wejdzie, ale wątpię, aby z niej korzystał, ponieważ ta kuweta jest bardzo na styk dla niego i będzie po prostu budziła dyskomfort podczas korzystania, bo kot musi mieć między innymi miejsce, aby się obracać w tej kuwecie. Natomiast Juzia jest dużo mniejsza, więc jest bardzo duża szansa, że będzie korzystała z tej kuwety. Stworzyłem dla Was artykuł na blogu, w którym napisałem, jak wybrać odpowiednią kuwetę dla kota. Uwzględniłem tam nie tylko jego rozmiary, tak, ale również jego usposobienie oraz atmosferę, która panuje wśród kotów. Wybór kuwety jest bardzo ważny, bo jeżeli kupicie kuwetę zamkniętą, z której kot nie będzie chciał korzystać lub po prostu za małą, to spodziewajcie się, że będą wasze koty sikały poza kuwetami i będzie z tym problem. Dlatego przed zakupem jakiejkolwiek kuwety poznajcie mój artykuł, do którego link macie w opisie. Oprócz kuwety dostajemy również żwirek. Niby jest to tylko 1,5 kilo, ale jest to żwirek granulowany, więc powinien wystarczyć na miesiąc w przypadku jednego kota. Jest stworzony, już Wam mówię, z żelu krzemionkowego oraz zeolitu, więc jest bezpieczny, jednak jeżeli Wasze koty będą go jadły, warto jechać do weterynarza i sprawdzić, czy nic złego się nie dzieje. Następnym elementem kuwety są podkłady, które wyglądają następująco. Co jakby podkłady to podkłady, mają swój zapach i nie mają wyglądać, tylko ich celem jest po prostu neutralizacja moczu, więc to z pewnością sprawdzimy. Otrzymujemy również łopatkę, która jakby jest w sumie wytrzymała. A co ważne w kwestii łopatki, przepraszam Cię Juzia, nie wkładajcie jej nigdy, niezależnie od kuwety, w taki sposób, ponieważ koty będą haczyć. W ten sposób też im będzie przeszkadzał, więc po prostu łopatkę kładziecie gdzieś obok, bądź jeżeli kuweta ma mocowanie w taki sposób, no to tak, nigdy tak lub tak, bo po prostu kot będzie haczył, nie będzie to dla niego komfortowe. Pokażę Wam teraz, jak obsłużyć tą kuwetę. Jest to banalnie proste. Wyciągamy tackę, ja akurat mam ją z tyłu, bo oczywiście musiałem to zrobić na odwrót. Jak żeby inaczej. Wkładamy do niej matę, chowamy z powrotem. Bierzemy oczywiście żwirek, wsypujemy do kuwety, rozprowadzamy Równomiernie i w sumie tyle. Teraz Wam pokażę, jak działa ta kuweta. Jest to banalnie proste, ponieważ kocia jedyneczka po prostu przelatuje przez żwirek, sito i zostaje wchłonięta przez podkład, a kocia dwójeczka zostaje na wierzchu, czyli na żwirku i jest po prostu zakopana przez kota. W sumie to cała magia. Muszę Wam się do czegoś przyznać, na potrzeby filmu udało mi się zdobyć dwie kuwety od Puriny. Jedną otworzyłem dużo wcześniej, ponieważ aż 3 tygodnie temu i z tej kuwety korzystały koty, natomiast tą kuwetę otworzyłem przed kamerami, aby pokazać Wam zawartość paczki. Jeżeli chodzi o same testowanie przez koty, tak już wspomniałem, testowały moje koty tą kuwetę przez 3 tygodnie. Stara kuweta została cały czas dostępna dla kotów. Jest to kuweta otwarta ze żwirkiem zbrylającym, schowana w szafie. Nie chciałem wyrzucać tej kuwety starej, ponieważ Józefina jest bardzo wrażliwą kotką, jeżeli chodzi o sprawy kuwetowe. Nie lubi zmian, jest bardzo wymagająca co do ilości żwirku, jego czystości, więc nie chciałem ryzykować. Okazało się jednak trochę niesłusznie. Jeżeli chodzi o lokalizację kuwet, były one w tym samym miejscu. Nie chciałem, aby lokalizacja wpływała na testy, więc były w moim pokoju, 2 metry od siebie. Tak jak sądziłem, Fortunat niezbyt chętnie korzystał z tej kuwety, ponieważ jest zbyt duży. Po prostu wszedł do niej, powąchał i wyszedł. Natomiast Józefina korzystała z niej bardzo chętnie i zrobiła sobie podział. Tu przychodziła sobie na jedyneczkę, a dwójeczkę zakopywała sobie w starej kuwecie. Myślę, że nie można winić po prostu żwirku, po prostu tak sobie upodobała i podzieliła, ponieważ kiedyś testowałem żwirek granulowany i nie było problemu, aby też robiła dwójkę tutaj, więc po prostu zrobiła sobie podział, ale dzięki temu mogłem wyczuć właśnie, przez to, że nie wyczułem, kiedy robiła jedynkę. W przypadku żwirku Triggerino czasami można poczuć, jak się unosi zapach. Nie jest jakoś mega przeszkadzający, ale taką woń można poczuć i wtedy wiadomo, że kot robi jedynkę. Tutaj tego totalnie nie czuć. Mocz zostaje wchłonięty przez podkład i tyle, po prostu jedynie słychać. Co do kup, to przenosiłem je po prostu ze starej kuwety do tej. Zakopywałem sam żwirkiem i też jakby było spoko, też dawało radę. Tu jestem zaskoczony, że to działa i to działa bardzo dobrze i jakby nie spodziewałem się tego, ale żeby nie było za słodko, musimy pomówić o kosztach. Sama kuweta w zestawie ze żwirkiem i podkładami kosztuje tam 130-140 zł i to jest akceptowalne. Z tym nie ma żadnego problemu. Problem zaczyna się w momencie, kiedy trzeba tą kuwetę utrzymać i tutaj już się robią koszta. 4 podkłady kosztują 30 zł, z czego jeden podkład wystarcza na tydzień w przypadku jednego kota. Ja próbowałem jeden podkład przetrzymać dłużej, już było go czuć, więc rzeczywiście tutaj nie ma ściemy, jeden podkład, jeden kot, jeden tydzień.
A więc w przypadku jednego kota to kosztuje 30 zł miesięcznie podkłady, plus oczywiście żwirek. Żwirek kosztuje 55 zł, więc utrzymanie tej kuwety dla jednego kota w skali miesiąca to jest kwota około 85 zł. Myślę, że to nie jest jakieś tragiczne, ale pod górkę robi się w momencie, kiedy mamy dwa koty, ponieważ według moich obliczeń jest to już 170 zł. Tak, 170 zł za dwa koty, które korzystają z kuwety Puriny. To już boli w porównaniu do zwykłego żwirku i bardzo standardowej kuwety, ale płacimy za to, że jakby nie czujemy tego, co kot tam robi. Podsumowując, kuweta jest raczej dla mniejszych kotów. Duże koty będą odczuwały dyskomfort korzystania z niej, na przykład Fortunat. Oczywiście jakby można ściągnąć z boki, ale przez to żwirek będzie wylatywać, więc jeżeli chcecie ją kupić, to w przypadku mniejszych kotów. Jeżeli chodzi o to, jak działa, to działa bardzo dobrze, rzeczywiście te zapachy usuwa. Niestety wiąże się z tym cena utrzymania tej kuwety w skali miesiąca, no jednak coś za coś. Jeżeli nie chcemy, aby kuweta była wyczuwalna w małych pomieszczeniach i zawsze świetnie pachniało 24/7, no to niestety musi trochę kosztować i w tym przypadku tak jest. Jeżeli film Wam się spodobał, zostawcie suba oraz lajka. Liczę również na Wasze komentarze, czy kupilibyście tę kuwetę, czy raczej jesteście tradycjonalistami, że zwykła kuweta, zwykły żwirek i jest sztos, czy jednak szukacie jakichś alternatyw, które pomogą Wam ułatwić opiekę nad kotem. Niech kot będzie z Wami.